Witam Was ponownie, nazywam się Jarek Buss i jedziemy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o kategorii, o której tylko napomknąłem na początku naszej akademii, kategorii mało w sumie znanej, kategorii, która nazywa się Blended Malt. Będziemy opowiadać o tej kategorii na podstawie firmy, marki, która jest najbliższa mojemu sercu, ale na wstępie chciałem Wam przypomnieć czy uświadomić, że z kategorią Blended Malt mieliśmy do czynienia od zarania dziejów, ale mówiąc o zaraniu dziejów, mam na myśli początki dziejów whisky jako takiej. Zatem to, co działo się powiedzmy w XIX czy na początku XX wieku, szczególnie w XIX, kiedy w 1830, jak pamiętacie, wymyślono tą aparaturę do destylacji ciągłej, czyli kolumnę destylacyjną, co mocno przyspieszyło rozwój whisky finalnie blendowanej, miało też pewnego rodzaju konsekwencje. Otóż firmy blendujące, które się na przykład znajdowały w okolicach Glasgow czy Edynburga, czyli generalnie w regionie Lowland, zaczęły produkować tą whisky zbożową na bardzo dużą skalę. Na północy, w regionie Highland, mieliśmy typową taką domową, kraftową produkcję whisky, która się nazywała single malt. I przynajmniej z zapisków branży whisky ewidentnie wynika, że z północy, czyli z regionu Highland, w kierunku miast południowych jeździły pociągi wypełnione tysiącami galonów tej whisky single malt highlandowej, po to, żeby na miejscu na południu zmieszać je z tą tanią, bezaromatyczną, bezsmakową whisky zbożową. To bardzo obniżało cenę, no i whisky blendowana w ten sposób była transferowana na różnego rodzaju rynki, chociaż nie tylko, bo ta whisky zbożowa była wysyłana chociażby też do Londynu po to, żeby po ponownej destylacji, rektyfikacji być bazą do produkcji ginu.
Natomiast w drugą stronę te pociągi nie jeździły. Z dwóch powodów. Po pierwsze, sprowadzanie z południa na północ pociągami taniej w sumie, bez smakowej whisky, nie miało żadnego uzasadnienia ekonomicznego i no, było drogie. Poza tym chodziło o kulturę picia, czyli o kulturę górali, Highlanderów, którzy od samego początku odcinali się od tej taniej zbożowej wersji whisky, nie uważali jej za coś, co jest godne polecenia, zatem tym bardziej nie chcieli ściągać pociągów i płacić za transport po to, żeby mieszać tą swoją intensywną, aromatyczną whisky z czymś takim nijakim destylowanym w aparaturze destylacyjnej. No ale mieliśmy też takich, powiedzmy, kupców, tych prekursorów whisky blendowanej, którzy chociażby w swoich sklepach na zapleczu mieli jakąś beczkę z jakimś destylatem, do której w trakcie, kiedy beczka opróżniała się, bo część destylatu była sprzedawana klientom, dolewali jakikolwiek inny składnik, jakikolwiek inny destylat, czy to, co dzisiaj nazywamy single malt, po to, żeby tą beczkę uzupełnić. Dolewali akurat to, co mieli pod ręką, więc w sposób może nieświadomy, ale tworzyli też tą kategorię, którą dzisiaj nazywamy blended malt, a także na początku XX wieku bardzo popularne było, szczególnie w bogatych domach arystokratycznych, że właściciel, który miał w swojej piwniczce jakąś beczkę, z której też podbierał alkohol zarówno dla siebie, jak i dla częstowania gości, musiał tą beczkę jakimś destylatem, który akurat miał pod ręką, uzupełniać, tworząc znów coś, co dzisiaj byśmy nazywali blended malt. Poza tym musimy sobie zdać sprawę z tego, że nawet w dzisiejszych czasach whisky single malt, którą kupujecie, no mówię o takim oczywiście core range, czyli wersjach podstawowych produkowanych na masową skalę i dostępnych praktycznie na każdym kontynencie na półkach sklepowych, są to w pewnym sensie whisky blendowane, bo jeżeli beczka nawet największa ma pojemność 500 litrów, a butelki są produkowane w ilościach tysięcy, setek tysięcy, ba, a w przypadku najbardziej znanych marek w milionach butelek, to wiadomo, że żeby stworzyć ten produkt, trzeba przemieszać ze sobą naprawdę wiele beczek. Jest to oczywiście mieszanie beczek destylatu pochodzącego i wyprodukowanego w tej samej destylarni. Niemniej jednak mamy tutaj też do czynienia z pewnym rodzajem blendingu. Jeżeli chodzi o kategorię typowo blended malt, myślę, że początki tej kategorii sięgają gdzieś lat 80. zeszłego wieku, kiedy firmy czy koncerny ówczesne, jak chociażby IDV, wydały swoją whisky, czy serię, która się nazywała Strathspey, ze bardzo znanym w owym czasie sloganem Beyond the Single Malt. Później w latach 90. firma Chivas wypuściła podobną kategorię, która się nazywała The Century of Malts. No i jak gdyby później nastąpiła cisza, ponieważ te próby wprowadzenia na rynek kategorii, którą dzisiaj Blended Malt nazywamy, nie, mimo jakiegoś w miarę mocnego marketingu nie udały się. Klienci jakoś nie załapali tej kategorii i konceptu mieszania destylatów pochodzących z różnych destylarni. No i przyszedł XXI wiek, obecny milenium i zanim przejdę do naszego bohatera, no to pamiętamy, że w 2004 roku pojawiło się coś, co nazywało się Johnnie Walkerem Pure Maltem. Później zostało to przemianowane na zielony label, czyli Green Label. Marka czy wersja, która została wycofana z rynku w 2012 roku po to, żeby po 4 latach później znów w 2016 roku na tym rynku się pojawić. Jest to typowy przedstawiciel tej kategorii, czyli Blended Malt. No ale mamy od 2005 na rynku markę, która najszybciej pnie się do góry i chyba zdobyła największe uznanie w oczach konsumentów, czyli Monkey Shoulder. No ale mamy obecną wersję Naked Grouse, która przecież też w przeciwieństwie do poprzedniej jest już kategorią Blended Malt, czy też Chivas Altis z portfolio Pernod Ricard, który też stanowi tą kategorię. Zatem próby wskrzeszenia kategorii Blended Malt, która jeszcze do 2009 roku nazywała się Vatted Malt, później zapiski Scotch Whisky Association zmusiły producentów, ponieważ Vatted Malt trochę wprowadzał i Pure Malt tym bardziej wprowadzał w błąd konsumenta. Od 2009 tą kategorię należy nazywać Blended Malt. No i z taką kategorią mamy właśnie do czynienia. W roku 2000 powstała firma Compass Box, założona przez Johna Glazera, który wiele lat spędził w branży winiarskiej. Później przeszedł do branży whisky, działał w koncernie Diageo, zajmował się głównie marką Johnnie Walker. Nie bardzo mu pasowało podejście koncernowe do whisky jako takiej. Chciał jednak, żeby whisky była produktem w pewnym sensie kraftowym, rzemieślniczym, produktem, z którego można więcej wyciągnąć niż masowa produkcja w milionach butelek, i założył tą firmę. Ma swoje laboratorium w Londynie obok Covent Garden. Tam sprowadza próbki z różnych destylarni, ma koneksje z różnymi destylarniami, no, chociażby z racji tego, że przez wiele lat pracował dla koncernu Diageo, który jest właścicielem największej ilości destylarni Ale kilka lat temu mniejszościowy pakiet w Compass Box wykupiła również firma czy koncern Bacardi, będąca właścicielem 5 innych destylarni. Zatem to wszystko spowodowało, że John Glaser i jego firma Compass Box ma dojścia do przeróżnych rodzajów destylatów. No i John wpadł na pomysł taki, że skoro whisky A ma powiedzmy intensywnie owocowy charakter, a whisky B ma załóżmy bardzo kwiecisty charakter, a whisky C jest whisky, która dla odmiany charakteryzuje się intensywnym takim aromatem przypraw, to nic złego się nie stanie, jeżeli w odpowiedniej proporcji te destylaty ze sobą połączymy, tworząc dużo szersze i bardziej ciekawe spektrum aromatyczne niż poszczególne składniki tego całego, nazwijmy, blendu. Zresztą zawsze jako przykład podawał chociażby orkiestrę, w której najpierw gra solista, załóżmy na fortepianie, później do niego dołącza drugi wirtuoz skrzypek, później dołącza, nie wiem, wiolonczela, gitara, cokolwiek jeszcze innego. I przecież nie jest tak, że w momencie, kiedy pozostałe instrumenty dołączą do orkiestry, to nagle muzyka staje się mniej ciekawa, wręcz przeciwnie, staje się ona bardziej bogata. No i na tym założeniu cały czas eksperymentuje z różnymi produktami. Pierwszą wersją, która się ukazała pod szyldem Compass Box już w roku 2000, była wersja Hedonism. O tyle ciekawa wersja, że była to wersja dla odmiany Blended Grain, czyli mieszanka kilku destylatów zbożowych pochodzących z różnych destylarni. Później się pojawiła wersja, która się nazywała Spice Tree i tu jest o tyle interesująca historia, że Spice Tree ta z 2005 roku została, jak gdyby sam koncept przygotowywania tej whisky został zablokowany przez Scotch Whisky Association jako niezgodny z definicją whisky, ponieważ dla wzbogacenia tego blendu w beczce firma Compass Box zawieszała na specjalnym mocowaniu kawałki dębu francuskiego mocno wypalonego. No i właśnie to zawieszanie w tej beczce na specjalnych mocowaniach organizacja, która się nazywa Scotch Whisky Association, uznała za niezgodne z definicją, zakazała produkcji tej odmiany. No ale oczywiście firma i pracownicy destylarni wpadli, nie destylarni, przepraszam, pracownicy firmy wpadli wtedy na pomysł, żeby stworzyć jednak wersję Spice Tree taką, która będzie w zgodzie z definicją whisky i zamiast zawieszać na specjalnym mocowaniu kawałki dębu francuskiego, zanurzać je w tym destylacie, który w beczce spoczywa, wykonali te dekle, czyli górę i dół beczki właśnie z francuskiego wypalanego dębu. W ten sposób powstała beczka charakterystyczna dla firmy Compass Box, która się nazywa beczką hybrydową.
I ona ma kilka stopni wypalenia, zarówno mocny, jak i średni, słaby i taki bardzo delikatny, ale są to w sumie beczki hybrydowe. Ten dodatkowy element beczki w postaci dębu francuskiego wprowadza dodatkowe elementy do naszego produktu, do naszej whisky. No i w ten sposób Spice Tree funkcjonuje do dzisiaj. Mam przed sobą trzy różne wersje Compass Box, trzy różne wersje, ale cały czas z tej wersji podstawowej, które bardzo znacznie się między sobą różnią. No, nie tylko kolorem, jeżeli chodzi o tą chociażby ostatnią, ale różnią się całym konceptem aromatów. Otóż pierwsza z nich, pierwsza tutaj od mojej lewej ręki, która się nazywa Spaniard, jest whisky, która została stworzona dla ukazania wpływu beczki po sherry na finalny charakter naszego produktu. Zatem whisky została stworzona głównie w 40% z whisky z destylatu z destylarni Aberlour. 40% składu tej receptury to jest whisky Aberlour, która pochodzi z beczek First Fill Sherry Oloroso, czyli beczek pierwszego napełnienia, które dają zarówno bardzo intensywny aromat, jak i oczywiście trochę podkręcają kolor. Zatem 40% Aberloura, 25% to jest whisky Teaninich pochodząca z beczek winnych. Oprócz tego mamy jeszcze 10% destylatu tak zwanego Highland Blend, zaraz o nim powiem bliżej, który dojrzewał w tych beczkach hybrydowych. No i jeszcze mamy niewielką domieszkę whisky z destylarni Deanston i Glen Elgin. Spaniard miał za zadanie przybliżyć nam, jak beczka po sherry wpływa na aromat i smak whisky. No i jeżeli chodzi o Spaniarda, to myślę, że odnajdziecie tutaj przede wszystkim mnóstwo owoców. Czy będą to jeżyny, czy będą to maliny, czy będą to borówki, generalnie owoce leśne z niewielką domieszką owoców cytrusowych, ale takim właśnie jest Spaniard. Dla tych, którzy lubią szczegóły, chociaż wszystko to możecie odnaleźć na stronie Compass Box, ponieważ była to firma, która zaczęła bardzo mocno walczyć o transparentność w branży, a zatem o to, żeby klient kupując butelkę wiedział dokładnie, co jest w środku. Jest tu zbyt dużo informacji, żeby można było to wszystko zmieścić na etykiecie, ale zawsze można sobie na stronie podejrzeć, czyli mamy 40% Aberloura z First Fill Sherry, mamy 25% Teaninicha z beczek po czerwonym winie, mamy 10% tych beczek hybrydowych, no i mamy lekką domieszkę Deanstona i Glen Elgin.
Wersja Spice Tree, ta z 2005 roku, która została zawieszona przez Scotch Whisky Association, została przeredagowana. Jak przed chwilą opowiadałem, mamy tutaj te dekle wykonane z wypalanego w różnym stopniu francuskiego dębu. Ten francuski dąb dołożył nam do whisky zdecydowanie aromaty przypraw, więc no, mam tutaj troszkę inny kieliszek. Więc gdybyśmy mieli oceniać Spice Tree, to przede wszystkim postawiłbym na przyprawy. Mamy kardamon, mamy gałkę muszkatułową, mamy cynamon, mamy taki leciutko piekący, ale w dobrym tego słowa znaczeniu imbir z lekko pikantną, pieprzną końcóweczką. Aromat zupełnie inny od Spaniarda, no ale musi być inny, ponieważ jeżeli chodzi o recepturę Spice Tree, to mamy tutaj 60% Clynelicha, 20% Teaninicha, 20% Dailuaine. Te wszystkie destylaty dojrzewają w beczkach First Fill Bourbon, po czym zostają ze sobą zblendowane i przelane właśnie do tych beczek tak zwanych hybrydowych z tymi francuskimi deklami wykonanymi z francuskiego dębu i w tych beczkach hybrydowych zostają poddane dalszemu procesowi dojrzewania, maturacji, leżakowania przez okres 2 lat, dopiero wtedy są butelkowane. Mocno przyprawowa, stąd pewnie sama nazwa Spice Tree. I trzecią wersją, tą z tych podstawowych, może wspomnę, jeszcze nie ma i tutaj jest jeszcze wersja Oak Cross, taka z niebieską etykietą, która generalnie, jeżeli chodzi o samą recepturę, nie różni się w ogóle od Spice Tree. Jedyna różnica jest taka, że ta receptura Dailuaine, Teaninicha i Clynelicha po tym podstawowym okresie leżakowania w beczkach First Fill Bourbon, kiedy zostaje przelana do beczek tych hybrydowych, spędza w nich nie 2 lata jak w przypadku Spice Tree, tylko spędza niecały rok. Zatem ten intensywny aromat przypraw kardamonu, cynamonu, imbiru i tak dalej jest nieco złagodzony, wyciszony w przypadku Oak Crossa, dlatego dzisiaj go nie pokazywałem. No i mamy trzecią wersję, która się nazywa Peat Monster. Ona powstała w 2004 roku i początkowo nazywała się Monster. Była skierowana głównie do miłośników whisky dymnych. To już jest druga wersja. Myślę, że dużo ciekawsza od pierwszej. W pierwszej wersji oprócz typowych dymnych whisky z wyspy Islay mieliśmy też domieszkę destylatu dymnego z destylarni, która znajduje się na terenie regionu Highland. W tej najnowszej wersji Spice Tree to rozpoznacie po zupełnie innej etykiecie.
Mamy tutaj bardzo prostą koncepcję. Mamy ponad 60% whisky z destylarni Caol Ila, mamy ponad 30% whisky z destylarni Laphroaig i mamy 1% zaledwie domieszki tego tak zwanego Highland blendu, czyli tej mieszanki Dailuaine, Teaninich i Clynelish, która została dodatkowo poddana procesowi leżakowania w tych beczkach hybrydowych. Więc zaledwie 1% takich niedymnych whisky, 99% w Peat Monsterze to są typowe, charakterystyczne, dymne potwory z destylarni, które znajdują się na wyspie Islay, czyli Caol Ila i Laphroaig. W wersji tej John Glaser nie stawiał na jakieś beczki first fill, czyli pierwszego napełnienia, ponieważ w przypadku tego produktu bardziej zależało mu na ukazaniu oddziaływania fenoli, czyli tego efektu nadymiania słodu jęczmiennego w trakcie obróbki dymem z torfu. I w tej whisky bardziej o to chodzi, ponieważ głównym składnikiem jest tutaj Caol Ila. To mamy tutaj oczywiście zapach dymu, ale jest to bardzo słodki, bardzo przyjemny aromat. Mimo że ja nie jestem zwolennikiem whisky dymnych, to jednak Caol Ila charakteryzuje się taką słodyczą, chyba której nie można przypisać żadnej innej whisky. Mamy dym, mamy posmak takiego pieczonego mięsa albo barbecue, trochę takich morskich, słonych aromatów i może w smaku dużo słodyczy i lekki, taki słonawy posmak morskich wodorostów. No, dla tych, którzy lubią whisky dymną, to absolutnie must have, szczególnie że cena jest bardzo przyzwoita. Zatem dla przypomnienia trzech podstawowych produktów Compass Box: Spaniard z głównym naciskiem na beczki po sherry, stąd 40% First Fill z beczek First Fill Aberlour i 25% Teaninich z beczek po czerwonym winie. Mamy Spice Tree, wszystkie składniki dojrzewały w beczkach First Fill Bourbon po to, żeby później dodatkowe 2 lata spędzić w tych beczkach hybrydowych i tu przede wszystkim mamy te przyprawy typu imbir, kardamon, gałka muszkatułowa, cynamon, pieprz. No i mamy Peat Monstera, najnowsze wydanie Peat Monstera, te, w którym odcięto się od destylatów dymnych, ale z regionu Highland. Generalnie w 99% jest to wyspa Islay, mieszanka Caol Ila i Laphroaig, z tym jednym malutkim dodatkiem 1% tego destylatu z beczek hybrydowych. No i cóż, Compass Box ma to do siebie, że wszystkie wersje, które są produkowane, są produkowane z podwyższoną mocą. Dzięki temu niepotrzebna jest ta filtracja na zimno. One wszystkie są dosyć gęste, o takiej oleistej konsystencji i sprawiają wiele przyjemności i radości. Jest to mała firma, produkuje stosunkowo niewiele w porównaniu z innymi. Nazwałbym nawet tą firmę firmą butikową, ale z mojego wieloletniego doświadczenia Compass Box należy do jednych naprawdę z niewielu firm, która nie rozczarowuje. Nie spotkałem się jeszcze z żadną wersją, żadnym butelkowaniem z Compass Box, które by jakościowo rozczarowało. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji z Compass Box, to gorąco polecam, bo to naprawdę są whisky warte grzechu. Wszystkie na poziomie, te trzy akurat, o których mówię, na poziomie 200 zł, więc nie jest to jakiś wyjątkowy duży pieniądz, a whisky naprawdę warta jest swojej ceny. Dziękuję za uwagę, proszę o komentarze. Jeżeli Wam się podobało, to wyraźcie to swoje zadowolenie w odpowiedni sposób. No i subskrybujcie, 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 a poza tym obserwujcie mój też fanpage facebookowy, czyli Jarek Buss o Whisky, bo tutaj filmy na YouTubie ukazują się raz w tygodniu, natomiast posty z nowościami, z jakimiś limitowanymi edycjami, których oczekujemy, które mają się pojawić niedługo w kraju, tam w pierwszej kolejności są publikowane. Zatem obserwując tamten mój kanał, będziecie pierwszymi, którzy się o takich ciekawostkach będą mogli dowiedzieć. No i jak to bywa w przypadku limitowanych edycji first come, first served, zatem jeżeli będziecie chcieli taką edycję zdobyć, to jednak warto obserwować moje wpisy na Facebooku i w razie czego pisać do mnie prywatnie z prośbą o zarezerwowanie takowej butelki, a już wkrótce wiele takich informacji się pojawi. Maj będzie bardzo bogaty w tego typu różne nowe ciekawostki, rodzynki i tak dalej. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień.